Cześć, witajcie w kolejnym już trzecim filmie z chapecoense. No i dzisiaj oczywiście przed nami kolejne wzmocnienia, jak i tutaj na początek dodamy zawodników do treningu. Przede wszystkim chciałem dać Gabigola właśnie, stwarzanie szans na pewno mu tutaj damy. No bo jest w końcu naszym zawodnikiem już na stałe, więc możemy tutaj inwestować w niego, dać mu jeszcze mijanie przeciwnika na przykład. No i potem kolejnym takim zawodnikiem naszym jest Guilherme, tylko właśnie jak widzicie znowu się niestety coś zbugowało. Coś takiego już było na live'ie, że nie mamy tutaj w ogóle skrzydłowych jakby i nie możemy ich trenować po prostu. No dziwny bug niestety w tej FIFA jest bug, no ale nic z nim nie zrobimy, więc dajmy tutaj no, szansę po prostu jeszcze raz Gabigolowi w czymś. Dajmy mu na przykład jakieś podania czy coś w tym stylu, pewnie to też mu się przyda. Na pozostałe dwa możemy dać jakimś zawodnikom wypożyczonym do nas, czyli na przykład Guedes właściwie. No i na przykład y, jeszcze wypożyczyliśmy tam Hortę, więc okej, ta dwójka jeszcze dostanie tutaj u nas szansę, y, mijanie przeciwnika. No a tak to Gabigol będzie zyskał coraz to wyższą ocenę ogólną. E, Prosiłem was, żebyście napisali mi w komentarzu zawodników, których moglibyśmy jeszcze wypożyczyć do naszego klubu. No niestety mm, z tego typu, co ja chciałem, czyli Brazylijczycy, ewentualnie jacyś Meksykanie i tak dalej, no za dużo nie było propozycji, no bo ciężko, ja sam szukałem i no ciężko jest kogokolwiek tak znaleźć, ale mimo wszystko kilku na swojej takiej liście mam. Przede wszystkim jest tutaj na przykład Bruno Paulista. To jest niesamowicie uzdolniony zawodnik i taki bardzo przyszłościowy. No niestety nie uda nam się go wykupić, bo nie mamy już właściwie za co, ale zawsze możemy wypożyczyć. W ogóle spytajmy o niego, może kto wie, może będą chcieli mało, to wtedy go wykupimy. Defensywny dwudziestoletni zawodnik właśnie Brazylijczyk, no jak najbardziej według mnie pasuje do nas. Ale okej, kolejnym zawodnikiem jest, którego tutaj zapisałem sobie jako wartek uwagi, jest Mammana. Jest to Argentyńczyk tutaj z Lyonu i możemy go sobie go wypożyczyć, powinni nam go dać na jeden sezon spokojnie. Więc tutaj złóżmy ofertę, no i zobaczymy, może uda się właśnie Mammanę wypożyczyć do nas. Kolejnym zawodnikiem jest takim tego typu także Monte, jest to także środkowy obrońca z Ligi Portugalskiej. No i wydaje mi się, że także byłoby to ciekawe wzmocnienie, tylko właśnie, czy ja go tutaj znajdę? Tu jest Nelson Monte, dwudziestoletni zawodnik, właśnie on nawet pod względem koszulki pasuje, bo jak widzicie ma taką zieloną założoną na sobie, więc fajnie by pasował do nas, więc zobaczymy. Może także nam tutaj Rio Ave go wypożyczy, w końcu Liga Portugalska, więc też pasuje do nas fajnie bardzo, no a jeżeli nie, no to oczywiście nic nie zrobimy. Dalej mamy Lato, jest to zawodnik Walencji, Antonio Lato, osiemnastolatek, lewy obrońca Hiszpan, tak więc też trzeba przyznać, że pasuje tutaj, oni sami go wystawiają do wypożyczenia, więc no na spokojnie powinni nam go dać na ten jeden sezon. A potem kto wie, tych najlepszych takich sobie wykupimy, jeżeli będą pieniądze, zawsze możemy kupić bogatego inwestora w razie czego. No póki co zadowolimy się tymi e, samymi wypożyczeniami do naszego klubu. No i okej, ostatnim zawodnikiem jest prawy obrońca, tylko nie wiem, czy ja go teraz tak znajdę łatwo, e, bo on ma dziwne nazwisko takie złożone z kilku wyrazów, więc zobaczmy. E, Pedro, potem ma Miguel, no i nie, to nie on niestety, więc okej, znajdźmy go może. Jak nie tak, to po klubie. Musimy znowu sobie znaleźć tutaj Calcio A, czyli odpowiednik Serie A oczywiście.
I klub Sampdoria. Tutaj on powinien być na pozycji prawego obrońcy. Osiemnastolatek. No właśnie, jest tutaj Portugalczyk, sami chcą wypożyczyć, więc myślę, że tutaj kłopotów z tym nie będzie. Wypożyczymy sobie go, a jeszcze w tym odcinku oczywiście przyjdzie, przynajmniej powinien przyjść pierwszy raport ze szkółki, tak więc zobaczymy także, jak to będzie wyglądać, co tutaj ciekawego nam scout przyśle. Tak więc okej, co do takich wypożyczeń to będzie tyle. Przesymujmy tutaj kilka dni, e, oczywiście w e, okienku. Paulista. Mhm, nie chcą go sprzedać, ojej, to wypożyczyć też może być ciężko niestety. E, ja powinienem go tutaj mieć na liście życzeń, więc zobaczmy. E, Paulista jest tutaj, no właśnie, chyba wypożyczenie też tutaj nie będzie wchodzić w grę, a szkoda, bo jest to niesamowity defensywny pomocnik i na taki jeden sezon by się przydał nam bardzo, a zawsze go można wtedy wypożyczyć, więc zobaczymy. Tak samo Edersona tutaj spytajmy, wypożyczenie, o niego też może być niestety ciężko, chociaż kto wie, no może się Benfica z-, zgodzi, wtedy będziemy mieli też takiego mega bramkarza już na przyszłość, bo zawsze też można go wypożyczyć w przyszłym sezonie, bądź też wykupić właśnie z Benfiki, więc zobaczymy, jak to będzie. No ale póki co czekajmy znowu na odpowiedzi. Zobaczcie, propozycja wypożyczenia zaakceptowana, więc okej, trzy oferty już zaakceptowane, więc poczekajmy jeszcze tutaj na odpowiedzi od innych klubów, jak to wygląda. O, zobaczcie, jak wszyscy ładnie akceptują. Edersona nawet chcą nam wypożyczyć, więc go bierzemy na pewno. Mega fajne wzmocnienie do nas. I kogo z nich? Na pewno chciałbym mieć tutaj Bruno Paulistę. No to jest zawodnik niesamowity, jego muszę mieć w tym sezonie po prostu u nas. A z tych zawodników, no wydaje mi się tak, że możemy każdego wziąć, bo powinno pieniędzy spokojnie starczyć tutaj. Monte. No na początku weźmy sobie Lato. On ma bodajże sześćdziesiąt osiem oceny ogólnej, czy jakoś tak. Pereira ma sześćdziesiąt siedem, więc fajnie jak na siedemnastolatka. No i ostatni zawodnik to jest Monte, też sobie go weźmiemy. Jeszcze tutaj pieniądze zostają na jakieś wzmocnienia w stylu mm, brania zawodników ze szkółki, więc fajnie to wygląda. Zmieńmy tutaj może tych zawodników do trenowania na tych takich najsłabszych, e, czyli na przykład z S O możemy dać tutaj e, Mammanę albo tego Monte, nie wiem w sumie którego lepiej. E, z tych P O i L O możemy także kogoś dać. Może trenujmy właśnie P O, chociaż nie, bo mamy jakiegoś fajnego nawet w klubie. Dobra, no i jednak będzie ten Monte, bo wydaje mi się, że jego w przyszłości akurat możemy do nas wypożyczyć znów, bądź też wykupić, jeżeli będą pieniądze. A za Guedesa możemy dać tutaj na przykład, no niech będzie on, e, obrona jeden na dwóch także, no i myślę, że tacy zawodnicy do trenowania się tutaj jak najbardziej nadają w naszym klubie. No a teraz możemy sobie przejść jeszcze do wybrania numerów na następny sezon, bo to także zawsze Was interesuje, przynajmniej z tego co piszecie w komentarzach, więc przejdźmy tutaj zespół, mm, numer na koszulkach i właśnie Ronaldinho ma dziesiątkę, jak widzicie, dałem mu taki specjalnie, Gabrielowi, a właściwie Gabigolowi, tak będzie łatwiej, będę dawał dziewiątkę. Guedes może występować z siódemką w kolejnym sezonie, myślę, że do niego pasuje to jak najbardziej. Guilherme, chociaż jemu mógłbym dać siódemkę, albo niech on będzie miał jedenastkę.
No tutaj może reszta chyba tak samo zostać, jeszcze dałbym jedynkę Edersonowi. No i okej, to będzie na tyle. Przejdziemy jeszcze do składu, ustalimy go, no i można powiedzieć, że skład mniej więcej chapecoense będzie skompletowany na początek sezonu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły do wzmocnień, możecie napisać. Ederson siedemdziesiąt osiem jest wzmocnienie bardzo fajne. Tutaj umieścimy sobie tą dwójkę, bo jednak wolałbym mieć zawodników takich kupionych z twarzami niż takich wymyślonych przez FIFA. Pereira i tutaj na L O Lato. I ostatnim zawodnikiem na defensywnym pomocniku jest Paulista. Tak więc tak wygląda nasza skompletowana jedenastka w chapecoense. Wygląda bardzo fajnie, tutaj Ronaldinho i Gabigol będą tworzyć niesamowity duet. Mamy także Guilherme, Guedesa, no wszyscy tutaj naprawdę wyglądają świetnie. Same takie młode gwiazdki, no poza oczywiście Ronaldinho, więc mam nadzieję, że jakieś sukcesy będą. Więc w kolejnym filmie ogólnie przed nami już pierwsze spotkania. Nie wiem, w kalendarzu chyba jeszcze nie jest to niestety uzupełnione. Z kim czeka nas otwarcie sezonu, chociaż zobaczmy, może już się coś pojawiło. No niestety nie, musimy wciąż czekać na ustalenie tutaj kalendarza. W tabeli ligowej oczywiście widzicie naszych przeciwników, więc cóż, to będzie na tyle. Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli się spodobał, oczywiście docencie to łapką, a także subem. To będzie na tyle, do usłyszenia, no i cześć.